Przedstaw się, jak się nazywasz?
Oliwia Ciba, klasa pierwsza D.
W jakiej olimpiadzie startowałaś?
W tym roku w Olimpiadzie Języka Polskiego i Lingwistyki Matematycznej, a w poprzednim w Olimpiadzie Języka Francuskiego.
Co skłoniło Cię do tego, aby już w szkole podstawowej wziąć udział w olimpiadzie licealnej?
To na pewno nauczyciele mieli na to duży wpływ, żeby zmotywować do tego i poszerzyć ten zakres wiedzy, ale też na pewno była to taka dobra podstawa na to, taki dobry wstęp do liceum, żeby już wiedzieć, jak to funkcjonuje.
Teraz rozmawiamy z Jakubem, jednym z naszych absolwentów, i mam do Ciebie takie pytanie. Jakich rad udzieliłbyś swoim młodszym kolegom i koleżankom chcącym wziąć udział w olimpiadzie?
Przede wszystkim idąc na olimpiadę należy mieć takie podejście dosyć luźne, nie, nie należy się tym za bardzo stresować. W ogóle tak trzeba, uważam, podchodzić do życia i do funkcjonowania w szkole, ale też jak już się idzie, to tak jak już dzisiaj usłyszeliśmy, trzeba dawać z siebie maksa, tak? Co prawda z biologii jakimś tam orłem nie jestem, ani w olimpiadach udziału nie brałem, ale w półciąży się nie da być, tak?
Mhm.
Tak więc albo się idzie na sto procent, albo się nie idzie wcale. Jak już coś robimy, no to starajmy się dać z siebie maksa i dajmy z siebie maksa i nie mówmy, że się nam coś udało, tylko że to zrobiliśmy i to jest taka moja e, rada, którą udzieliłbym każdemu, kto w olimpiadach chciałby startować i chciałby odnosić w nich sukcesy, ale przede wszystkim zdrowe i luźne, spokojne podejście, bo nic się nie stanie, jeżeli coś się nie powiedzie.
Super.
Mam dla Ciebie takie pytanie. Jak myślisz, czy warto brać udział w olimpiadach oraz dlaczego?
Oczywiście, że warto brać udział w olimpiadach. W ogóle cześć. Jest to bardzo fajne przeżycie, fajna przygoda. Płyną, płyną też z tego korzyści bardzo przyjemne. I co? Można poznać fajnych ludzi, przybliżyć się z nauczycielami bliżej, z różnymi osobami, udzielać fajnych wywiadów. Bardzo pozytywnie.
Dokładnie.
Pozdrawiam wszystkich.
Michał, co możesz nam powiedzieć o olimpiadzie geograficznej?
No to warto wpierw zacząć od czym jest geografia. I geografia jest o tyle pikuśnym przedmiotem, że właściwie każdą losową ciekawostkę o świecie by można było podciągnąć pod geografię. Mimo że na rozszerzenie nie sprawia to żadnej, żadnej trudności, to o tyle na Olimpiadzie Informatycznej tam wszystkie te ciekawostki się pojawiają, więc na przykład w przeciągu ostatnich pięciu lat mieliśmy pytanie o ogródek meteorologiczny, siedzibę papiestwa, chodziło o siedzibę papiestwa w Avignon we Francji, e, czy odkryw, odkrywców, e, odkrywców polskich albo odkrywców archipelagu arktycznego. Więc naprawdę ciężko powiedzieć, co, co jest o tym tej geografii. Jeżeli mamy powiedzieć, co jest charakterystyczne, to że na geogra- Olimpiadę Geograficzną naprawdę fascynaci tego przedmiotu, więc na, już w tym gronie laureatów ścisłym mamy bardzo wesołe towarzystwo. Powiedziałbym, że nienormalne.
Teraz jesteśmy z Pauliną Radińską, olimpijką wśród olimpijek, której licznych osiągnięć i sukcesów nie jestem w stanie całkowicie zliczyć i dlatego mam dzisiaj do Pauliny jedno zasadnicze pytanie. Co sprawia, że osiągasz tak wiele, na tak wielu różnych polach?
Wydaje mi się, że najważniejsze to robić to, co, co jest dla kogoś za, zabawne i co sprawia przyjemność. Po, poza tym warto też pamiętać, że w każdej dziedzinie jest, jest coś, co, co można odkryć na, na nowo i gdzie istnieją ludzie, którzy także interesują się, się tym samym i można się o nich dużo dowiedzieć. No i też się świetnie z nimi bawić.
Dziękuję Ci bardzo.
Groszek z klasy trzeciej G. Mam do Ciebie takie pytanie. Czy jest coś, co sprawiło Ci jakieś trudności podczas przygotowywań do Olimpiady Języka Polskiego bądź podczas któregoś z jej etapów?
Myślę, że najbardziej traumatycznym przeżyciem podczas całej olimpiady był, była część ustna na etapie okręgowym, ponieważ było trzeba mówić przed grupą ludzi. Co nie jest o wiele lepsze przed mówieniem przed kamerą, ale z tego też powodu, że jestem trochę zadowolona, że nie dostałam się do części ustnej w etapie centralnym, dzięki czemu miałabym możliwość zostania laureatką, ponieważ musiałabym również mówić, chociaż temat miałam intrygujący, ponieważ były to gry komputerowe.
O, powiesz coś więcej na ich temat?
Gry komputerowe mogą wydawać się zaskakującym tematem na Olimpiadzie Języka Polskiego, ale w przygotowaniach zajęłam się przede wszystkim grami fabularnymi oraz ich walorami narratologicznymi oraz sposobem, w jaki mogą opowiadać pewną historię, a nie są tylko rozgrywką czy złem, jak lubią na to patrzeć niektórzy rodzice.
No tak.
W czym tkwi Pana sekret? Dlaczego przygotowywuje Pan sukcesywnie tak wielu olimpijczyków?
No myślę, że podstawą tutaj sukcesu są partnerskie stosunki między prowadzącym, pomagającym, tym mentorem, który pomaga uczniom w osiąganiu sukcesów. Takie partnerskie stosunki na zasadzie ja i ty. Pracujemy, to jest nasza pasja, ja ci podpowiadam, pomagam tutaj w odnoszeniu sukcesów, ale także w takich, w takim podejściu mentalnym do, do, do olimpiady. No a poza tym to oczywiście no, praca i pasja, łączenie pracy i pasji. Mojej pracy, mojej pasji, pracy ucznia i pasji ucznia. Dziękuję.
Super, dziękuję bardzo.
Wszystkim moja przygoda z olimpiadami tak naprawdę rozpoczęła się już w gimnazjum.
Tak naprawdę mm, odkąd znalazłem swoje powołanie, można tak <clears throat> powiedzieć, swoją pasję związaną właśnie z historią na początku, czyli gdzieś tak od ósmego roku życia, to mm, chciałem po prostu tą swoją pasję rozwijać i tak z czasem po prostu sam wpadłem na pomysł, że mógłbym, że po prostu chcę w tym coś osiągnąć, tak? Czyli znalazłem sobie te olimpiady i z roku na rok startowałem. No nieważne, że nie wychodziło może na początku, ale mm, myślę, że te wcześniejsze doświadczenia dużo mi pomogły, aby no teraz tutaj w liceum osiągnąć to, co osiągnąłem. No akurat z historii się nie udało, z tej, co chciałem, z tej olimpiady historycznej, ale <clears throat> tutaj jestem finalistą dwukrotnym z drugiej historycznej olimpiady, czyli olimpiady Losy Żołnierza i Dzieje Oręża Polskiego. No i też w liceum właśnie zacząłem te swoje zainteresowania rozwijać na między innymi W O S, tutaj głównie stosunki międzynarodowe, czy właśnie socjologia, i dzięki temu odkryłem olimpiadę wiedzy o Polsce i świecie współczesnym. No i właśnie w trzeciej klasie zostałem finalistą, więc też oczywiście próbowałem od drugiej klasy, ale dopiero w tym roku się udało. Też można powiedzieć, miałem trochę szczęścia, ale no najważniejsze jest po prostu to, żeby się nie zrażać, żeby robić swoje i myślę, że to jest ten sekret tych olimpiad. Na przykład tak jak w tym roku zostałem laureatem olimpiady filozoficznej, ja nigdy jakoś specjalnie się filozofią nie zajmowałem, więc to myślę tak pokazuje, że taka praca i, i chęć po prostu osiągnięcia czegoś może być tutaj kluczowa. I dziękuję.
Super, dziękuję bardzo. Historia Janka, a także wiele poprzednich pokazują nam, że najważniejszą rzeczą w przygotowaniu do olimpiady jest, pra- jest pasja oraz wytrwałość i właśnie tego życzymy wszystkim przyszłym olimpijczykom. Dziękuję bardzo. To chodzi o to, że...
Jesteśmy w Galicji, mówi się na polu.
Że musimy to pisać solo.